Hej, ciąg arytmetyczny naprawdę warto znać, ponieważ on jest zawsze na egzaminie, czyli jest to tak zwany pewniak. I mamy takie zadanie, między liczby cztery i minus pięć wstawiono osiem liczb. Wszystkie liczby tworzą ciąg arytmetyczny, którego różnica wynosi. Czyli zobaczcie, jesteśmy pewni, że mamy do czynienia z ciągiem arytmetycznym, bo tak jest w treści zadania. Mamy pierwszy wyraz ciągu, bo wiemy, że jest i on wynosi cztery, tak? I mamy ostatni wyraz ciągu i zaraz Wam powiem, który to jest numer ciągu. I pomiędzy czwórkę a minus piątkę wstawiono osiem liczb. I teraz ja bardzo lubię ciąg arytmetyczny przyrównywać do schodów, tak dlatego, że w danym budynku wysokość schodka jest taka sama i tak samo w ciągu arytmetycznym różnica jest zawsze stała, czyli taka sama. I teraz zobaczcie, skoro nasz pierwszy wyraz ciągu, czyli A jeden, który jest równy cztery, tak? On stoi tutaj, to jest pierwszy wyraz ciągu. I teraz wstawiono osiem liczb, czyli ja tu zapisałam sobie A, B, C, D, E, F, G, H. Jest ich osiem, a na samym końcu stoi minus piątka, to znaczy, że minus piątka to musi być dziesiąty wyraz ciągu. To jest minus pięć. No i teraz zobaczcie, jeżeli ja stoję na pierwszym schodku, a chcę dostać się na schodek ten dziesiąty, tak? To zobaczcie, ile muszę stopni pokonać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, tak? Czyli A jeden plus dziewięć R i jestem już na stopniu dziesiątym, tak? I teraz dzięki temu bez problemu wyliczymy sobie R, czyli tą różnicę, bo pierwszy wyraz ciągu wynosi cztery plus dziewięć R i za dziesiąty wyraz podstawiamy minus pięć. dziewięć R zostawimy po lewej stronie, a tą czwóreczkę przerzucamy na drugą stronę, czyli będziemy mieć minus cztery minus pięć, to jest oczywiście minus dziewięć. I teraz podzielimy sobie przez dziewięć, żeby pozbyć się tutaj tej dziewiątki i mamy, że różnica wynosi minus jeden. Ok, czyli mamy rozwiązane zadanie. Przy okazji Wam powiem, że jeżeli R jest mniejsze od zera, to na pewno będzie to ciąg malejący, bo w ciągu arytmetycznym to R decyduje o monotoniczności, czyli czy ciąg jest rosnący, malejący czy stały. Pozdrawiam Was serdecznie.